Co tam żeś znalazł?
Jakiś, jeszcze nie, jeszcze nie, wy, nie odkopałem, ale tutaj je, siedzi.
Wyciągaj. Dawaj, co to to? Jakiś czegoś.
Też tutaj takie coś.
Co to jest?
Co to jest? Jakaś blaszka.
Kawałek czegoś. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wy, wygląda jak motylek.
Ale nie wiadomo. Motylek?
<laughs> No.
O, obróć. Z drugiej strony. Pokaż na drugą stronę, co jest z drugiej strony.
A, tak.
No nie wiadomo, co to może być. Czekaj, bo palcem ci łapie, a nie łapie tego. Musisz tak na ręce położyć. O. Czekaj, czekaj, czekaj. No, jakieś coś. Czekaj, poczekaj, poczekaj. O, coś takiego.